Ziemia Kłodzka tylko w telewizji lokalnej, Telewizji Kłodzkiej.
Zbliża się okres letni i wakacyjny, a wolny czas zaczynamy spędzać na kąpieliskach czy akwenach wodnych, na których dość często spotykamy ratowników WOPR chroniących życie kąpiących się osób. Żeby zostać ratownikiem, trzeba ukończyć specjalne kursy. Taki kurs został zorganizowany na rzece Nysie Kłodzkiej.
Więc organizujemy tutaj na przystani Osiru Kłodzkiego kurs, czyli zajęcia dla ratowników młodszych i dla ratowników WOPR, czyli to jest drugi stopień w ratownictwie wodnym. I dzisiaj, jak już mówiłem wcześniej, dwa kursy młodszych i jeden kurs dla ratowników wodnych WOPR. Ratownicy młodsi w obowiązkowych tematach mają i dzisiaj te tematy tutaj zostały zrealizowane. Jest to prace bosmańskie, czyli nauka i zaliczenie węzłów ratowniczy, cumowniczy, knagowy, łączenie lin, no podstawowe cztery pięć węzłów. Po, i drugi temat, posługiwanie się podręcznym sprzętem ratowniczym. Rzut kołem ratunkowym, rzut bojką S P, rzut rzutką rękawową. Ratownik WOPR, czyli drugi stopień, mieli poza pracami bosmańskimi manewrowanie łodzią, czyli wejście do łodzi, wiosłowanie, płynięcie do pierwszej bojki odległej na dwadzieścia pięć metrów, otoczenie jej, płynie, przepłynięcie dalej do następnej bojki oddalonej o dwadzieścia pięć metrów, dotknięcie jej i powrót za pomocą jednego wiosła do mety. Czas na to ćwiczenie to cztery minuty. I wszyscy ratownicy, kursanci na kursie na ratownika WOPR to ćwiczenie dzisiaj tu na wodzie zaliczyli.
Żeby otrzymać stopień ratownika w ratownictwie wodnym, dodatkowo trzeba uzyskać jeden z trzech patentów, takich jak żeglarski, motorowodny lub płetwonurka. Jeden z tych patentów, kurs sternika motorowodnego, był przeprowadzony na rzece Nysie Kłodzkiej.
Czyli uprawnienia do prowadzenia łodzi motorowych o mocy motorów od dziesięciu kilowatów do siedemdziesięciu kilowatów. Kurs motor, sternika motorowodnego polega no, na oczywiście poznaniu teorii na temat pływania, zachowania się wody, pogody, manewrowania, znaków wodnych, bo takie są, są znaki na drogach, również są na, na wodach znaki. No i budowa sprzętu motorowodnego i manewrowanie sprzętem motorowodnym. I dzisiaj właśnie instruktorzy na Nysie Kłodzkiej, na terenie Osiru, trenują manewrowanie łodzią motorową.
Jeszcze obroty zmniejszamy. Uważamy na falę z tyłu, żeby nie zalała nam rufy i silnika.
Dobrze, wypłyniemy poza most, wyżej, na środek bardziej, na środek. Trzymamy się linii nurtu, bo w linii nurtu jest najgłębiej, troszkę większe obroty. Większe obroty na silniku. Dobrze. Troszkę słabiej, za dużo. O. Tak, z wyczuciem. Dobrze. Teraz sprawdzimy sobie promień cyrkulacji, czyli ile potrzebuje ta motorówka miejsca, żeby zawrócić i zrobić obrót o trzysta sześćdziesiąt stopni. Dobrze? Zrobimy sobie do przodu i do tyłu tę badanie promienia cyrkulacji. Ze dwa trzy obroty do przodu w prawo i w lewo i ze dwa trzy obroty do tyłu. Dobrze? Dobrze. Zmniejszamy troszkę obroty. Zmniejszamy. Dobrze. Wykładamy ster. Tak, maksymalnie. I obserwujemy, jak szybko motorówka zawraca. To jest badanie promienia cyrkulacji. Jest to jedno z podstawowych ćwiczeń, bo daje nam dużą wiedzę na temat możliwości manewrowych tej jednostki, które są bardzo nam potrzebne przy precyzyjnych manewrach, takich jak podejście do boi, podejście do kei czy podejście do człowieka.
W kursie motorowodnym uczestniczy dwadzieścia dziewięć osób. Są to osoby i dorosłe z powiatu kłodzkiego, i osoby, bo można już mają dwanaście lat, robić kurs motorowodny, oczywiście korzystać z łodzi pod nadzorem opiekuna prawnego pełnoletniego. I taki, i głównie to jest Kłodzko i okolice, no powiat kłodzki.
W kursie na ratownika młodszego uczestniczyło trzydzieści jeden osób, a na ratownika szesnaście. A dlaczego pani się zdecydowała uczestniczyć w takich zajęciach?
Ponieważ uważam, że pomoc ludziom jest bardzo potrzebna, a w, zawsze chciałam zostać lekarzem, a na przykład nie mogę, a od zawsze pływałam, więc postanowiłam, że pójdę na ratownika WOPR. Mam nadzieję, że będę mogła dalej iść w tym kierunku i że nic mi nie stanie na przeszkodzie. Dlatego też będę kontynuowała tą, tą, ten kurs.
Czy to są trudne kursy? Trudno je opanować?
Znaczy, no niekoniecznie, zależy jakiego ma się wykładowcę. Ja, ja akurat trafiłam na dobrego, że wszystko mieliśmy dokładnie wytłumaczone i tak jakby informacje, które nam przekazywał na wykładach, jeszcze dostawaliśmy na maile i mogliśmy sobie spokojnie w domu jeszcze raz przeczytać i podszkolić się do egzaminu właśnie.
Dodatkowym elementem pokazowym dla kursantów było zademonstrowanie rzutki wyrzucanej za pomocą ładunku prochowego.
I to jest rzutka słuszna do stosowania właśnie na rzekach, potokach, no wodach płynących i wodach niedostępnych, tam gdzie ratownik nie dopłynie, czyli nie ma czasu, czyli głównie w okresie powodzi. Tą rzutkę ładunek prochowy wyrzuca na około sześćdziesiąt metrów. One są dość te ładunki, bo ładunek się składa z rzutki samej, z linko i naboju prochowego, kosztuje około sześćdziesiąt złotych, czyli jeden taki strzał, jedno użycie. No ale życie ludzkie jest bezcenne, także nie będziemy może mówili tu o pieniądzach. Ja teraz zademonstruję zastosowanie takiej rzutki. No ona jest założona, uzbrojona. Otwieramy, napinamy, odbezpieczamy i pod kątem około czterdzieści pięć stopni odpalamy do człowieka potrzebującego pomocy. Uwaga, odpalam. Więc tutaj od razu mogę to skomentować. Przy dzisiejszym wietrze i wadze tej rzutki należałoby odpalić pod mniejszym kątem, bo wiatr nam ją troszeczkę, czy lot jej skrócił, ale jest to słuszne. No i ładunek się wyjmuje, odpina i następny ładunek i możemy następny raz odpalać. Dzisiaj trafiliśmy właśnie na silny wiatr, prąd z prawa w lewo, wiatr też z prawa w lewo, więc są to bardzo utrudnione warunki, co w przyszłości myślę, że takim młodym adeptom kursu motorowodnego no, da pozytywne skutki, bo będą wiedzieli, że siła wody, prądu, wiatru no, ma poważne znaczenie. Tutaj motor trzy cztery konie by sobie o takiej mocy, czy cztery, pięć, tam sześć kilowatów by nie poradził. To musi być dwadzieścia trzydzieści silnik o takiej mocy trzydziestu kilowatów. Poza tym no, w naszym terenie, w naszym powiecie, że tak powiem, innych wód za dużo nie mamy stojących, tylko płynące i dlatego uważamy, że kursy motorowodne powinny się odbywać na wodach płynących. I jak tu już mówiłem wcześniej, chętnych dużo, bo jest to na miejscu zrobione, zajęcia teoretyczne w biurze W O P R na ulicy Bohaterów Getta jeden przez jeden. Wczoraj i przedwczoraj się odbywały, dzisiaj zajęcia praktyczne na stadionie i na tu slipie czy przystani Osiru na Nysie.
To był jeden z kilku etapów kursu W O P R. Po dwóch tygodniach zajęć praktycznych i teoretycznych na uczestników czekać będzie egzamin końcowy. A my trzymamy kciuki, oby udało się wszystkim kursantom pozytywnie go zdać.
Telewizja Kłodzka. Nasza telewizja lokalna.